<laughs> Widzę, że przyniosłeś dzisiaj ze sobą jegomościa, e, pana Wieszaka, naszego pana Stiga. E, a tak poważnie, e, Avro cztery od Dainese, bardzo uniwersalny kombinezon. E, możesz o nim powiedzieć dwa słowa.
Nie tylko na sporta, ale również na inny typ motocykla. Dla osób, które chcą się czuć bezpiecznie, jak wiemy, to skóra ostatnia poddaje się na asfalcie. Nie musimy mieć motocykla sportowego, żeby kupić usportowiony w tym przypadku kombinezon. Również na Nakeda, na mocniejszego Nakeda, na jakiegoś Street Fightera taki kombiak fajnie siądzie. Przewagą jego nad takimi mocno sportowymi kombiakami jest wygoda. Jest ten kombinezon bardziej skrojony pod osoby, które jeżdżą miejsko, ale też na to, że się w nim nie powstydzimy.
Mhm. Przede wszystkim jest dwuczęściowy, więc również pod tym względem no, jest dużo bardziej uniwersalny niż, niż jednoczęściowe kombinezony. E, produkowane, szyty we Włoszech z najwyższej jakości materiału, z najwyższej jakości e, skóry. E, również jeżeli chodzi o jego protektory, to także są protektory certyfikowane e, z najwyższymi możliwymi certyfikatami. A kwestia ceny, bo on też nie jest jak na kombinezon, tutaj warto podkreślić, w obecnych czasach taki drogi. Ile musimy za niego zapłacić?
Okolica pięciu tysięcy złotych i mówię tu już o cenniku na dwa tysiące dwudziesty trzeci, a kolejną jego zaletą e, rozmiarówka jest bardziej regularna niż w takich topowych sportowych kombinezonach, choćby tu porównując na przykład do Laguna Seki od Dainese. E, dopasujemy to na zdecydowanie, zdecydowanie większą osobę, nawet na takiego typowego misia pandę, e, który lata na co dzień na sporcie, czy też nie na sporcie, ale chce tego kombiaka, e, a ciężko z tą rozmiarówką. Avro znajdzie to, czego szuka. Jest to bardziej regularna rozmiarówka, fajnie dopasowana, aczkolwiek na tych większych panów lepiej to leży.
I oprócz tego oczywiście są różne warianty kolorystyczne. Ten mamy taki bardziej e, wesoły, jest dołożona dodatkowa barwa, ale mamy również bardziej stonowane wersje, e, na przykład całe czarne. Także zapraszamy do Moto Mio po Avro. Warto się pośpieszyć, dlatego że te ceny cały czas będą rosły. A i też warto podczas zamówień wziąć pod uwagę, że teraz czas oczekiwania na takie kombinezony się wydłuża. My mamy kilka na miejscu, więc jeżeli je przymierzycie, będą na Was pasować, to warto się pośpieszyć i nie zwlekać z ich zakupem, zwłaszcza że teraz mamy świąteczny czas, a myślę, że Kamilu z takiego Avro pod choinką to byś się ucieszył, co?
Zdecydowanie nie pogardziłbym, także zapraszamy wszystkich i na pewno dla niej, dla niego, dla Avro miejsce pod choinką się znajdzie.
Czekamy na Was w Moto Mio.